Jak widzicie, ja dzisiaj zag- nagrywam em, ten wstęp z auta z tego względu, że jestem aktualnie po pracy i zaczynam vloga właśnie teraz, bo tak naprawdę dopiero teraz zaczyna się moje życie. Ale chciałam Wam właśnie przekazać temat dzisiejszego filmu. Dzisiaj będzie trochę mniej oszczędnościowo-finansowy film, bardziej macierzyński. E, Znowu wracam do tych tematów właśnie. Mam nadzieję, że Wam to nie będzie przeszkadzać i ta moja finansowo-oszczędnościowa część widowni będzie em, również zainteresowana, albo chociaż nie opuści mnie przez to, że troszeczkę powrócę do tamtych tematów. Chociaż niekoniecznie mnie to dotyczy z tego względu, że ja nie jestem w ciąży. <laughs> Mam malutkiego synka, który ma niecałe dwa latka, co prawda, ale nie o tym ten film. Będzie to film, który będzie zakrawał trochę o te tematy z tego względu, że w nim przekażę Wam mój pomysł na prezent na baby shower, który dam swojej kuzynce, która jest aktualnie w ciąży i planuje baby shower zrobić w przyszłym tygodniu. I tutaj chodzi ym, o to, że chciałam Wam właśnie kilka takich tipów fajnych podpowiedzieć na to, jak ten prezent znaleźć, jak ten pomysł na prezent znaleźć. Ok, także pierwsza taka rzecz, którą e, brałam pod uwagę, jest to właśnie, jak daleko w ciąży jest ta dziewczyna. Czy, czy to jest chłopczyk, czy dziewczynka, to jest kolejna taka sprawa. E, no ale to są takie oczywiste rzeczy. E, Chodzi tutaj o to, że właśnie, żeby skupić się na tym, jak daleko w ciąży jest ta osoba, z tego względu, że jeśli jest ona na końcówce ciąży, tak jak właśnie moja kuzynka, to tutaj nie skupiałabym się za bardzo na kupowaniu ubranek, jakichś takich, wiecie, rzeczy. Z tego względu, że podejrzewam, że większość już ma, bo boi się, bała się, że nie dotrwa do końca ciąży, do tej jakby daty, która jest zaplanowana. No i przez to kupiła już większość rzeczy, więc nie wiem, czy ma sens kupowanie ubranek w dużych ilościach dla, dla takiej dziewczyny na prezent. Kolejna rzecz to właśnie jeszcze skupienie się na tym, czy jest to osoba, która już rodziła dziecko, czy to jest jej pierwsze dziecko, bo jeśli to jest pierwsze dziecko, no to fajnie jest, jest, jest dużo fajnych gadżetów, które można kupić na prezent, a jeśli to jest kolejna ciąża, no to wtedy już większość takich gadżetów wydaje mi się, że ma i posiada. No i jeśli chodzi o moją kuzynkę, to ona właśnie to jest jej pierwszy dzidziuś, jest to dziewczynka, jest ona na końcówce ciąży. I teraz jeśli macie jakieś właśnie takie pomysły, które chcecie już, macie już jakiś taki, wiecie, wstępny zarys tego, co chcecie kupić, no to wtedy po prostu wpisujecie jakąś frazę w Pinteresta, w internet i po prostu hulaj dusza piekła nie ma, jest pełno różnych pomysłów na prezenty na baby shower. No i ja mam już kilka, właśnie miałam takich kilka pomysłów, które chciałam za zawrzeć w tym prezencie. No i szukałam jakichś fajnych rzeczy, które mogłyby być w tym prezencie, no i znalazłam fajny pomysł, ale to już Wam pokażę później w domu, jak już wszystko kupię. Ale tak czy inaczej, no ja ogólnie jestem zwolenniczką kupowania prezentów tematycznych. Ja bardzo lubię takie prezenty robić. Często właśnie jak są jakieś takie różne okazje, to lubię prezenty robić albo kolorystyczne, albo tematyczne, albo takie rzeczy. Także tutaj tematem będzie kąpiel maluszka. Tutaj już możecie dużo z tego wywnioskować, ale właśnie no tak, taki jest mój, mój zamiar stworzenia tego prezentu. No i, i z tego właśnie szukałam jakichś pomysłów w internetach. No i znalazłam fajny, fajną opcję, także będę go, ją, ją tworzyć, ten pomysł, ten prezent będę tworzyć w domu i e, Was zapraszam do tego i, i to, to będziemy robić dzisiaj. Ogólnie poza tym e, jeszcze muszę kilka rzeczy załatwić na mieście, także ogarnę to wszystko, zakupię te rzeczy i odezwę się do Was, jak już będę miała wszystko mm, gotowe do stworzenia tego prezentu. Także do potem.
Ok, także dopiero co umyłam włosy i trochę je wysuszyłam, ale trochę zostawiłam, więc są troszeczkę jeszcze mokre, ale nie zwracajmy na to uwagi. Zaczynamy z naszym prezentem. Tak jak mówiłam, mam już taki ogólny zarys tego, jak chcę, żeby on wyglądał, więc e, tematyka, nie pamiętam, czy mówiłam, będzie taka ala to e, pranie i kąpiel maluszka, coś takiego. Także e, jeśli chodzi o body, kupiłam trzy body. E, co prawda kupiłam je w sumie, nie chciałam dawać ubranek, ale kupiłam Filipowi kiedyś body. Kiedyś, no jakiś miesiąc temu kupiłam Filipowi body i przez przypadek okazało się, że zamówiłam pięćdziesiąt sześć rozmiar, nie wiem z jakiego powodu, ze smyka. No więc stwierdziłam, że po prostu je zostawię i dam je mm, mojej kuzynce właśnie. Więc do tego prezentu dodam te body. Do tego dodałam taką słodką kaczuszkę, wiecie, jakby do kąpieli. No nie wiem, czy to będzie, wiecie, takie użyteczne, ale chociaż to wygląda fajnie. Poza tym będą skarpeteczki. Ja za nie zapłaciłam dziesięć złotych, więc, więc fajnie, w ogóle są teraz mega przeceny w Smyku, także dlatego się wybrałam. I one będą wisieć na jakby sznureczku. A to zaraz zobaczycie. Sznureczek mam po prostu włóczkę od mojej mamy. I byłam jeszcze w Pepco, w nim właśnie kupiłam ten kosz, on kosztował dziesięć złotych, także fajna taka opcja, on jest taki, wiecie, trochę miękki, trochę twardy i on będzie nawet fajny, wiecie, żeby mieć takie podstawowe rzeczy przygotowane do chociażby karmienia piersią i to ma takie uszka, więc to fajnie można przenosić, fajnie prosto, więc myślę, że no super rzecz ogólnie. Kupiłam takie zabaweczki do kąpieli w Pepco właśnie.
Do tego od mojej mamy dostałam e, <laughs> takie, e, wiecie, patyczki do mm, szaszłyków. Nie do szaszłyków, do sushi. I to będzie jako te takie stojące patyczki na wieszanie prania. Później kolejna rzecz, którą kupiłam, co jest bardzo, myślę, że fajne, przydatne, jest to proszek do prania. Jest to do prania kolorów, bo ja też zawsze używam do prania kolorów, nawet te do prania białego, bo jest najbardziej uniwersalny. No i to jest właśnie proszek taki do prania rzeczy dziecięcych. Ja Filipa rzeczy piorę w tym proszku do tego dnia, także, znaczy ja pły, w płynie ogólnie piorę, ale im kupiłam proszek. Także tak, jeśli się nie sprawdzi dla dzidziusia, to chociaż będą używać oni. Także no proszek to jest taka rzecz, która się nie zmarnuje. No i ja tak myślę, żeby to jakoś tam ułożyć w tym wstępnie chociaż, w tym pojemniku. Nie wiem, jak to zrobić tak, żeby było dobrze. Okej, wstępnie jest to w ten sposób ułożone w środku. A, jeszcze kaczucha. <laughs> Także tak to wygląda, chociaż co prawda myślałam, że to będzie bardziej wystawać, ale jakby nie jest źle. No i teraz po prostu te y, skarpeteczki muszę zdjąć i przywieszę je na, um, na czym? Na klamerkach. Zaraz Wam pokażę efekt końcowy. Ok, nie będę nic tutaj ukrywać. Jest kilka dni później. Jestem na tym samym etapie, na którym skończyłam z Wami, ale okazało się, że te patyczki bardzo ciężko mi tam wchodzą jakkolwiek, więc zakupiłam coś takiego. Chciałam kupić te takie, ja nie wiem jak to się nazywa, ale taka gąbka jakby do, zielona ona jest, o takiego koloru jak tu, <laughs> do kwiatów żywych, jak się okazało, a ta jest do sztucznych i ona jest jakby mniej się kruszy. Filip piszczy obok mnie. Mniej się kruszy i um, jest twardsza, także wolałam kupić tą. Pani mi ją poleciła, więc tą e, zakupiłam. Także co, zaczynam od początku. Co prawda nie do końca mi to tutaj pasuje wymiarowo, ale myślę, że będzie git mimo wszystko. Nie musi być na całość. Ok, jak widzicie, wsadziłam to, wsadziłam to w tej piance i trzyma się y, naprawdę stabilnie, także spoko. Działam dalej, pokażę Wam efekt końcowy, bo Filip nie da mi tego nagrać. Ok, skończyłam. Mam nadzieję, że koncept, który chciałam uzyskać, będzie dobrze odebrany i zrozumiany. E, a więc już Wam pokazuję, może odwrotnie Wam pokażę wszystko już, jak to wygląda.
Ok, także wygląda to w ten sposób. Ogólnie są tutaj te ubranka. Jest zrobiony wieszak na pranie, na którym są skarpeteczki. Tutaj jest ten proszek, kaczucha, jakieś zabawki do kąpieli. No i ogólnie jest to w takim koszu.
Myślę, że ogólnie pomysł na prezent jest fajny z wyglądu, wizualnie. No a poza tym też i są rzeczy, które są praktyczne i pomocne, bo nawet ten sam koszyk może się przydać. Także myślę, że fajna opcja i warto o czymś podobnym albo czymś takim pomyśleć na przyszłe baby shower, na które e, na przykład się wybieracie. Także tak wygląda mój prezent na baby shower, na które wybieram się w najbliższą sobotę. E, a ogólnie miałam zamiar, żeby ten filmik był krótki. Nie wiem, jaki wyjdzie, wydaje mi się, że mimo wszystko dłuższy niż planowałam, ale to tam niez-, nieznacznie. Jeśli chcecie więcej takich podobnych filmów właśnie z tematyki macierzyńsko-pomysłowo-vlogowej, to piszcie mi w komentarzach, dostaw-, dawajcie lajki, bo to mnie zawsze wspiera, wiecie o tym. I to tyle. Życzę Wam miłego tygodnia. Pa, pa.